Cześć, ja jestem Olek, witam Was w kolejnym odcinku z serii TOPPS Match Attax UEFA Champions League sezon dwa tysiące dwadzieścia trzy na dwadzieścia cztery Extra. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa ekopaki. W środku są trzy saszetki plus jedna karta limitowana. Mogą być również karty Chrome, Energy Black Edge Edition oraz autografy. Autografów nie będzie, ale te inne możemy trafić. Tu jest limitka, tu są saszetki. Pusto. To właśnie zaczniemy od tych limitek. Na początku mamy Casemiro z Manchesteru United, to jest powtórka z tego, co pamiętam. A na drugiej jest, uwaga, ktoś z Realu, Camavinga. Czyli to chyba nie jest powtórka. Dobra, lecimy dalej. Teraz sześć saszetek. Będę czytał tylko karty specjalne. Breakthrough Baller, Lukeba z Lipska, Road Connection, Tavernier z Lipska, Squad Update Sevilla z Eintrachtu, dalej Napoli, Limelight, James z Chelsea, Pep Guardiola, manager Manchesteru City, Away Kit, De Ketelaere z Atalanty, Limelight, Hansen z Barcelony, to też jest już powtórka na pewno, Assist Master Antoine Griezmann z Atletico, jest to już jedna z tych fajnych kart, czyli Wayne Rooney, Black Edge Edition z, z Manchesteru United. A, czekajcie, się w kadrze nie zmieściłem. Nie zauważyłem tego, sorry. I Romelu Lukaku z A S Romy, Kings of Europe. I trochę mały kart, kart zrobiłem, czekajcie. O, teraz może będzie lepiej. Ok, dobra, lecimy dalej. Global Gamer, Mitoma z Brighton. Dalej Breakthrough Baller, Diam-, Diomande ze Sportingu.
Nie, to już było, czekajcie. Dobra, następnie mamy UEFA Women's Champions League, piłka. Dalej Assist Master Mohamed Salah z Liverpoolu. Assist Master tutaj. Limelight Abelleira z Realu Madryt. Erik ten Hag, menedżer Manchesteru United. Tunnel View Furuhashi z Celticu. Pitchside Leroy Sané z Bayernu Monachium. Italiano, menedżer Fiorentiny. Tunnel View Pulisic z Milanu. Limelight Crystal Harder oraz Kings of Europe Diaby z Aston Villa. Global Gamer Luis Diaz z Liverpoolu. Czyli tutaj dalej Crowd Connection Jack Grealish z Manchesteru City. Następnie Liga Konferencji tutaj. Manager Howe z Newcastle. Squad Update z Napoli. Gdzie, gdzie dawałem ten? A tu. Squad Update to ja może poza kadr dam w ogóle. Tunnel View Marco Reus z Borussii. Tunnel View, a tu. Oraz Phil Foden z Manchesteru City. Dalej e, menedżer Real Sociedad Alguacil. Dalej Pitchside De Paul. Pitchside. Tu. Away Kit Havertz z Arsenalu. A jak tak rzadko będą te squad update wpadał, to może być ciężko zdobyć komplet. Dalej Man of the Match Heritage Edwards z, ze Sportingu. Oraz Oyarzabal Kings of Europe. Dobra, inaczej to trzeba zrobić, bo się inaczej nie zmieści. Teraz jest git prawie.
Może by tak jeszcze jedna, jakaś jedna jeszcze fajna karta wpadła. Damy ta, mamy tak, Valverde, Global Gamer z Realu Madryt, Crowd Connection Frimpong z Bayeru Leverkusen. Dalej Manager De Zerbi z Brighton. Squad Updates Interu, dalej mm, Mois, manager z West Hamu, Tunnel View Kimmich z Bayernu Monachium, Away Kit Dest z P S V, następnie Tunnel View Araujo, Ara, Araujo z, Bar-, z Barcelony, to jest Squad Update z Sportingu, dalej karta Parallel z Liverpoolu, Alexander Arnold, z, to jest karta Crowd Connection. Następnie Crystal Away Kit Mazraoui, Away Kit, czyli tu, oraz Kings of Europe Dembele z P S G. Następnie Crowd Connection Alexander Arnold z Liverpoolu, czyli dokładnie ta sama karta, tylko bez, y, nie paralel. Mega Boost Erling Haaland z Manchesteru City. Wcześniej tej karty nie miałem na pewno. To w ogóle Mega Boosta nie było. Chyba że jest taka tylko jedna, ale chyba nie. Assist Master Trippier. Mm, Away Kit Dumfries z Interu oraz Away Kit e, Benrahma z West Hamu. Away Kit. Dalej Tunnel View Elmas z Napoli. E, Tunnel View to jest tu. Dalej Pitchside Mendes z Real Sociedad oraz Skriniar z P S G. Assist Master Rafinha z Barcelony. Assist Master tu. Squad Update. Dalej. Man of the Match Heritage to jest Raspadori z Napoli. To już to jest tu. Z Galatasaray jest Icardi, Kings of Europe. I ostatnia saszetka na dzisiaj.
Hat-Trick Hero Ferguson z Brighton. To jest dopiero druga karta Hat-Trick Hero. Eee, Breakthrough Baller Scalvini z Atalanty. Manager Diego Alonso z Sewilli. Away Kit Max z Eintrachtu, Mount z Manchester United. Dalej Slot z Feyenoordu Manager. Vitinha Away Kit z P S G. Dalej Zalewski Squad Update, czyli mam tutaj Polaka. Mm. Z Fiorentiny to jest Squad Update. Assist Master Rafael Leao i jest w ostatniej saszetce Jude Bellingham Black Edge Edition oraz jeszcze jest Kings of Europe ze Sportingu Gonzalo Inacio. To tak, jutro na odcinku będą duże puszki dwie. No to co? Na dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Cześć!